Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku z serii Mierzymy i dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z Medicine. Medicine, jeśli nie widzieliście tego sklepu nigdy na żywo, czy nie wchodziliście na stronę, to królestwo tak naprawdę różnych wzorów i kolorów. I jak ja wchodzę do tego sklepu, to po prostu ja jestem przytłoczona. Tam się za dużo dzieje i jest to sklep, w którym raczej ciężej jest zrobić takie pełne stylizacje, tylko fajnie znaleźć jakieś pojedyncze elementy, które wkomponujemy w naszą szafę kapsułową, czyli połączymy po prostu z innymi basicami. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi aktualnymi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowych filmów, koniecznie zasubskrybuj kanał. Zacznę dzisiaj od sukienek i pierwsza propozycja to taka zwiewna sukienka, która jednocześnie jest luźna, lekko rozkloszowana, ale jak widzicie przepięknie podkreśla talię. Kosztuje dwieście złotych, wykonana jest w stu procentach z wiskozy. Ma wzór, który Mateusz określił jako babciny albo zasłon babciny. Faktycznie ten wzór jest dosyć specyficzny, jest przepiękny i bardzo spodobał mi się na stronie, ale jak mam ją na sobie, to faktycznie nie czuję się tak w niej zbyt dobrze, mimo że krój oceniam naprawdę świetnie, ale dostępna jest także w trzech innych wersjach kolorystycznych. Tutaj jak widzicie jest dopasowana w biuście, dekolt jest fałkę, taką zaokrągloną lekko, ale biust jest tutaj schowany. Lekka jest bufka w rękawach, rękawy są luźno zakończone gumką, bardziej takie trzy czwarte. Podoba mi się tutaj najbardziej to taliowanie, po prostu figura wygląda bardzo w niej smukło, chowa też wystający brzuch. Z tyłu jest dosyć dopasowana, chociaż mam trochę luzu, w szczególności w górnej części. Wydaje mi się, że tutaj mogłabym postawić na mniejszy rozmiar, wtedy po prostu byłaby taka bardziej dopasowana, chociaż tutaj mam na sobie rozmiar L. Długość jest do połowy łydki, są tutaj guziki z tego samego materiału, jakby obtoczone tym samym materiałem. Wygląda ogólnie bardzo dobrze, ale nie jest to coś osobiście dla mnie, więc wolałabym sprawdzić na przykład inny wzór z tego modelu. Druga sukienka jest bardziej o kroju baby doll, czyli dosyć dopasowana w górnej części i rozchodząca się już tuż pod biustem. Mamy tutaj trzy części materiału, więc im niżej, tym jest luźniejsza. Kosztuje dwieście złotych, wykonana jest pół na pół z bawełny z lyocellem i dostępna jest także inna wersja kolorystyczna, taka ciemniejsza, czarno-różowa bardziej. Na sobie mam rozmiar L, jest bardzo luźna, mogłabym spokojnie mieć mniejszy rozmiar, ale to jest ogólnie taki krój. To jest sukienka, której osobiście sama bym nie wybrała, w sensie to nie jest krój, po który sięgam, ponieważ jak dla mnie jest po prostu, wiecie, taka workowata. Wiem, że dużo kobiet lubi, ale ja po prostu lubię czuć się kobieco w sukienkach, w sensie lubię podkreślić biust, talię, a tutaj po prostu tego nie ma. Jeśli przepasałabym ją paskiem, no to i wtedy inaczej. Właśnie zazwyczaj tak, tego typu sukienki, jak Wam tutaj pokazuję, no to podkreślam dodatkowo paskiem i wtedy ogólnie mi się podobają. Nie wiem czemu, ale zapamiętałam ją, jakby miała wzór w pawie.
W pawie pióra w sensie, ale tutaj nie ma, jest kwiecisty wzór, przewaga tutaj jest zieleni z domieszką niebieskiego koloru. Dekolt jest V, jest tutaj taka mini stójka, mini kołnierzyk. Długość jest fajna, ponieważ takie dziesięć centymetrów nad kolana to jest taka moja ulubiona długość, ponieważ w niej się czuję komfortowo i mam wrażenie, że jest po prostu bardzo korzystna. Jeśli chodzi o materiał, nie do końca mi się podoba, ja ogólnie nie przepadam za bawełną, jeśli chodzi o sukienki, ponieważ właśnie bawełniane sukienki zazwyczaj są takie szeleszczące. Ja nie lubię tego <laughs> uczucia. Nie lubię po prostu, jak sztywny jest to materiał. Zdecydowanie preferuję wiskozę czy lyocell w takiej stuprocentowej wersji w przypadku sukienek. Mimo tego, że krój tej sukienki jest bardzo podobny do poprzedniej, to w tej czuję się zdecydowanie lepiej. Zarówno ze względu na to, że kolor mi bardziej odpowiada, jest gładka, ale też materiał jest bardziej lejący, ponieważ ta wykonana jest w stu procentach z lyocellu, kosztuje sto osiemdziesiąt złotych, na sobie mam rozmiar L. Tutaj też, jak widzicie, góra jest bardziej dopasowana w biuście, ale później idzie prosto i następnie się rozchodzi. Tutaj tych części materiału jest więcej. Są guziczki z tego samego materiału. Mamy tutaj taką delikatną stójeczkę, dekolt litery V, luźniejsze rękawy i długość taka sama. Także naprawdę bardzo zbliżone pozycje. Tutaj jestem zdecydowanie większą fanką zarówno koloru, jak i materiału, także ta póki co wygrywa. Jak możecie zobaczyć, wszystkie sukienki są w podobnym klimacie. Tutaj też taki bardzo rozchodzący się krój, ale zdecydowanie fajniejszy materiał. Jest to wiskoza, taka turbo cieniutka i bardzo, bardzo lejąca. Też niesamowicie podoba mi się wzór i połączenie kolorystyczne tutaj. Kosztuje sto siedemdziesiąt złotych. Na sobie mam ponownie rozmiar L. Jeśli chodzi o krój, no to jest bardzo zbliżony do poprzedniej, z różnicą taką, że tutaj mamy kołnierzyk. Zarówno poprzednią zieloną, jak i także tą we wzory zdecydowanie widziałabym w swojej szafie, mimo że nie jest to mój ulubiony krój, no ale właśnie po podkreśleniu tutaj talii moim zdaniem wyglądałaby lepiej. Ostatnia sukienka, jaką zamówiłam, już ma krój taki bardziej koszulowy, kosztuje sto siedemdziesiąt złotych. Na sobie mam tutaj rozmiar L, wykonana jest w stu procentach z wiskozy. Tutaj także materiał jest cieniutki, lejący. Bardzo spodobał mi się wzór, to połączenie kolorystyczne, choć utwierdzam się tutaj w przekonaniu, że faktycznie jeśli chodzi o sukienki, to zdecydowanie wolę jaśniejsze kolory we wzorach. Jeśli chodzi o jakieś takie, wiecie, głębokie kolory typu bordowy, czekoladowy, no to bardzo lubię się w takich kolorach, ale jak są gładkie, a znowu jak są wzory, no to jednak wolę po tej jaśniejszej stronie, ponieważ mam wrażenie, że są po prostu za bardzo przytłaczające do mojej urody, do mojej karnacji, ale sama w sobie sukienka jest boska, jest dopasowana w górnej części, guziki są i kołnierzyk możemy sobie zapiąć po samą szyję. Długi rękaw z lekkim luzem. Jeśli chodzi o talię, to ona się tutaj troszeczkę zwęża, nie ma tutaj zbyt dużo materiału, no ale mamy pasek, żeby dodatkowo talię podkreślić. Lekko się rozchodzi. Tutaj zdecydowanie jestem za, ponieważ to jest sukienka, która jednocześnie jest luźna, w której się czujemy komfortowo, ale po prostu bardziej podkreśla figurę, dlatego też tutaj ten krój zdecydowanie wygrywa, jeśli chodzi o moje preferencje. Jeśli miałabym ochotę założyć garnitur na jakieś większe wyjście, większą okazję, to widziałabym siebie w takim odjechanym we wzory. Moim zdaniem wygląda po prostu przepięknie. Jedyne co, no to wolałabym oczywiście, gdyby spodnie miały wyższy stan, a nie średni, ale jakby sam sobie komplecik wygląda rewelacyjnie, bardzo ładnie, obie te rzeczy pasują do siebie i mimo takiego wzoru i odcieni, po które zazwyczaj jednak nie sięgam, tak jestem w nim zakochana. Tutaj marynarka kosztuje trzysta złotych, wykonana jest z poliestru, ten wierzchni materiał ma w sobie trzy procent elastanu. Ogólnie jest taka bardzo cienka. Naprawdę w porównaniu do innych marynarek, które mam w szafie, to jest, mam wrażenie, o połowę cieńsza. W ogóle nie czuć, że się ma coś na sobie, więc na pewno będzie wygodniejsza i mniej będzie w niej gorąco niż w takiej klasycznej marynarce. Jest ona o prostym kroju, dosyć długa, jak widzicie, ale wygląda bardzo zgrabnie, nie poszerza, nie rozchodzi się też w ogóle w biuście, a to się u mnie nie zdarza. Bardzo ładnie są podkreślone ramiona, tutaj te poduszki nie wychodzą poza, tylko po prostu podkreślają ładnie kształt. Rękawy są lekko luźno dopasowane, bym powiedziała, czyli nigdzie nie mam tutaj ograniczonych ruchów, ale jednocześnie też nie ma zbyt dużo luzu. No wygląda po prostu przepięknie. To jest jedna z najlepszych, jak nie najlepsza właśnie marynarka o takim kroju, jaką miałam na sobie, także polecam sprawdzić, jeśli nie przeszkadza Wam skład. Marynarkę zamówiłam w rozmiarze L i leży perfekt. Jeśli chodzi o spodnie, zamówiłam je w rozmiarze X L, kosztują sto czterdzieści złotych. I tak naprawdę jedyne zastrzeżenie, jakie mam, no to to jest moja preferencja, czyli ja osobiście wolę po prostu wyższy stan, ale tak to podoba mi się, jak leżą na przestrzeni brzucha. Tutaj w biodrach są dopasowane w górnej części ud, ale nie są obcisłe, czyli ja tutaj nie mam żadnego dyskomfortu, po prostu są tutaj dopasowane, ponieważ tu mam po prostu mocne krągłości, ale jak widzicie, wyglądają bardzo zgrabnie w nogawkach. Jeśli chodzi o wygląd, nie odstają mi tutaj z tyłu w pośladkach, bardzo ładnie pośladki, pośladki podkreślają, no jak widzicie też wyglądają zgrabnie bokiem, także bardzo, bardzo mi się podobają. Uważam, że ten komplet jest naprawdę bardzo godny uwagi. Do kompletu, do tego garniaka, czy na przykład do samych spodni możemy dokupić także t-shirt z pięknym właśnie wzorem i to się idealnie tutaj komponuje z tym dołem, jak możecie zobaczyć. Kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, wykonane jest w sześćdziesięciu dwóch procentach z wiskozy, reszta jest to poliester i jest tutaj także obecny elastan. Faktycznie materiał jest elastyczny. Na sobie mam rozmiar L, E, I naprawdę podoba mi się po pierwsze też jak leży. Jest luźny, nie ma tutaj przeszycia pod pachą, tylko jest właśnie tak połączony, ale ładnie się układa, nie marszczy się jakoś zbyt mocno. Podoba mi się wzór, ponieważ jest tutaj połączenie takiego nadruku, wiecie, jakby był tutaj obraz kwadratowy i wychodzące z niego kwiaty. Bardzo ładnie to moim zdaniem wygląda. Materiał też jest fajny jakościowo. Sam nadruk jest z tych takich elastycznych, więc też nie powinien pękać, ponieważ on jest taki cieniutki. Z tyłu całkowicie gładki, oprócz tej metki, która znajduje się tutaj na karku. Uważam, że jest to rzecz godna uwagi. Ten t-shirt też będzie fajnie wyglądał po prostu do jeansów, ale w takiej wersji też mi się bardzo podoba. Dostępna jest także koszula, która kosztuje sto sześćdziesiąt złotych, wykonana jest w stu procentach z wiskozy. Tutaj też mam na sobie rozmiar L. Wygląda bardzo dobrze, ponieważ tutaj ten materiał jest, wiecie, bardzo lejący, a jednocześnie przy tym jest też ładnie smukła, więc wygląda zdecydowanie lepiej niż większość koszul, które mierzyłam, ze względu na to, że właśnie nie jest tak szeroka i wygląda po prostu bardziej korzystnie. Na co Wam zwrócę uwagę, to tutaj ten wzór różni się kolorem i tutaj ten odcień nie zgrywa się aż tak dobrze. Jest to troszeczkę inna tonacja, cały wzór też jest ciemniejszy. Jeśli chodzi o t-shirt, zdecydowanie lepiej się tutaj zgrywał. Tutaj mamy wzory wszędzie tak naprawdę, na ramieniu, na jednym rękawie. Znajduje się tutaj także hart z tyłu, także wszędzie coś się dzieje, ale bardzo mi się podoba. Sama zastanowię się nad zostawieniem właśnie tej koszuli, ponieważ wydaje mi się, że będzie to fajna opcja do przewiązania tak w talii na lato, do jakichś shortów jeansowych będzie idealna. Następnie mam na sobie kardigan w liliowym kolorze. Jak zobaczyłam ten kolor, oczywiście nie mogłam przejść obojętnie i według mnie bardzo taki odcień do mnie pasuje. Cena to sto siedemdziesiąt złotych, skład jest to pół na pół akryl z bawełną, więc wydaje mi się, że naprawdę jest dobry skład, tym bardziej, że sam w sobie kardigan jest ażurowany, więc będzie przewiewny. To jest coś jednak bardziej na wiosnę, gdy już będzie ciepło, żeby nosić po prostu solo zamiast koszulki. Wiadomo, jest grubszy, ale ze względu właśnie na te ażurowania powinno być w nim super. Ma głęboki dekolt w kształcie litery V, przepiękne guziki, takie w kwiaty, no jest bardzo dziewczęcy. Tutaj na sobie mam rozmiar M, bo nie powiedziałam, jest fajnie dopasowany, są tutaj takie róże bardziej trzy D. Podoba mi się, jak to wygląda. Na dole mam tutaj mam jeansy. Mam jeansy, które kosztują sto czterdzieści złotych, wykonane są z bawełny z dwuprocentowym elastanem i na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa. Są z takim średnim slash wysokim stanem. Tutaj tak naprawdę zakrywają mi pępek tak na styk, więc jakby jest ok, ale mogłyby być wyższe, ale tutaj, jak widzicie, bardzo ładnie wyglądają w brzuchu. Nie marszczą się zbytnio, troszeczkę tylko odstają tutaj z tyłu, ale nieznacznie, fajnie wyglądają w pośladkach. Ogólnie nogawki są w większości dopasowane.
Oprócz samych końców. I moim zdaniem troszeczkę to <laughs> wygląda dziwnie, jak tutaj jest taka stercząca nogawka, ale dajcie znać, co myślicie. Jakoś tak nie zwróciłam uwagi do tej pory, żeby jakieś mom jeansy tak mi odstawały, zazwyczaj jednak się mocno zwężają. Są rozciągliwe i materiał jest przyjemny, także wydaje mi się, że warto sprawdzić na sobie, jak będą leżeć, ponieważ to jest taki pełen, pełen komfort w jeansach. Następnie biały t-shirt z takimi ozdobami holograficznymi, kosztuje osiemdziesiąt złotych, jest wykonany w stu procentach z bawełny. I tutaj na sobie mam rozmiar L. Krój jest taki bardziej damski, bardzo jest dopasowany w rękawach, wręcz powiedziałabym, że one są na mnie zbyt małe, a w tułowiu jest tutaj taki standardowy luz. Ogólnie układa się bardzo dobrze, ale lepiej czułabym się w zdecydowanie większym rozmiarze. Te ozdoby wykonane są z plastiku, mienią się z zieleni w róż, jakiś błękit, widzę czasami żółty odcień. Czy jest to coś, co mi się podoba? Nie, jakoś na zdjęciach na modelce wyglądało to zdecydowanie lepiej, a w rzeczywistości i dźwięk, i wygląd, i ostrość tych elementów absolutnie mi nie pasują. Na dole spodnie, które kosztują sto sześćdziesiąt złotych, są to wide legi, wykonane w stu procentach z bawełny. Na sobie mam tutaj rozmiar czterdzieści dwa, są o średnim stanie, jak widzicie, dopasowane są tutaj z przodu bardzo ładnie, minimalnie się marszczą. W pośladkach ładnie wyglądają, ale tutaj mocno odstają mi w talii z tyłu, że tak, że czuję się po prostu, że wiecie, nie zsuwają mi się, ale po prostu czuję, jak materiał mi się tutaj przesuwa i nie jest to fajne uczucie. Spodnie te mają naprawdę szerokie nogawki, więc jeśli lubicie takie, wiecie, bardziej dzwonowe, szerokie nogawki, to będzie to coś dla Was. Ja osobiście wolę siebie w takich nieco bardziej dopasowanych, w szczególności stojąc bokiem, a tutaj ten luz jest zarówno bokiem, jak i przodem. Przede wszystkim nie jest to krój, który osobiście sama bym wybrała, ale wyglądają ładnie, mają też bardzo fajny odcień jeansu, także uważam, że warto zwrócić na nie uwagę. Zamówiłam jeszcze taką wzorzystą koszulę, ponieważ spodobały mi się tutaj bardzo kolory i to jest coś, co zdecydowanie do mnie przemawia. Kosztuje sto dwadzieścia złotych, wykonana jest w stu procentach z wiskozy i mamy tutaj biały odcień i elementy czerwieni, różu oraz takiego różowego fioletu. Na sobie mam tutaj rozmiar L, leży perfekt, jest luźniejsza w środku, ale materiał jest bardzo lejący, więc fajnie tutaj wygląda. Nie jest też jakoś bardzo szeroka, więc też będzie dobrze wyglądała właśnie wsadzona w spodnie, w spódniczki o wysokim stanie. Te spodnie o wysokim stanie nie są, ale o tym zaraz. Jest tutaj lekko opuszczone ramię i właśnie nie rozumiem, czemu teraz tylko takie koszule tak naprawdę robią. I ostatnio wszystkie koszule, które mi się podobały, miały właśnie opuszczony stan i większą taką szerokość tutaj, a Osobiście preferuję jednak, wiecie, standardowe przeszycia, ale tak czy inaczej bardzo mi się podoba i to są wzory i kolory, które do mnie <laughs> pasują zdecydowanie. Jeśli chodzi o dół, są to wide legi, które kosztują sto sześćdziesiąt złotych, są wykonane z bawełny z dwuprocentowym elastanem. Są elastyczne, choć materiał jest dosyć gruby, więc są takie odczuwalne, powiedziałabym raczej na ten sezon jesienno-zimowy, wczesnowiosenny, ponieważ no bardzo mi jest ciepło w tym zestawie, o dziwo. E, tutaj stan jest, powiedziałabym, standardowy, że to nie jest średni. Ja mam pępek w tym miejscu, więc tak dużo poniżej. No i nie czuję się dobrze i nie czuję, żeby proporcje <laughs> ciała dobrze mi się tutaj zgrywały. Ja po prostu nie lubię tego typu stanów, ale po prostu w Medicine nie było z czego wybierać. I tak naprawdę wzięłam takie najładniejsze modele, już nie patrząc na to, czy jest, jaki jest stan, ponieważ po prostu coś chciałam Wam pokazać do tego odcinka. Są dopasowane w górnej części, następnie tak lekko się rozchodzą, są to takie zgrabniejsze wide legi w takich nogawkach. Zdecydowanie lepiej się czuję, no jak widzicie bokiem wyglądają super. No gdyby były tylko wysokie, to byłyby świetne, tym bardziej, że kolor też jak najbardziej mi się podoba. Na koniec przepiękna, wzorzysta bluzka, która kosztuje sto dziesięć złotych. Na sobie mam tutaj rozmiar L, wykonana jest w stu procentach z wiskozy. Jest w takim stonowanym szaro-niebieskim kolorze, z licznymi kwiatami. Bardzo podoba mi się tutaj połączenie kolorystyczne. Ma też fajny krój, ponieważ ogólnie jest taka dosyć luźna, prosta tutaj w tułowiu, z obszernymi rękawami. Tutaj jest normalne, klasyczne przeszycie, nie mamy bufki, ale ładnie zakończony jest tutaj dół z fajnymi marszczeniami. Z jednej strony niesamowicie podoba mi się ta bluzka, z drugiej strony zastanawiam się, czy do mnie pasuje, ale podoba mi się właśnie w takim zestawieniu z jeansami, ze względu na to, że wiecie, to są podobne tony, jeśli chodzi o ten niebieski. Do niej dobrałam jeansową spódniczkę, która kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Wykonana jest w stu procentach z bawełny i na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa. Jest ona z wysokim stanem, idealnie dopasowana. To jest po prostu najlepsza rzecz w tym filmiku, w sensie jeśli chodzi o doły, ze względu na to, że właśnie jest wysoki stan i po prostu tu się wszystko zgadza i jest dopasowana do mnie idealnie. Chociaż trochę podchodzi mi ku górze, mam wrażenie. E, bardzo ma prosty krój z takim rozporkiem tutaj na środku, długość jest do połowy łydki, jest dosyć zgrabna, jak patrzymy bokiem, ale ten tył odchodzi tak, wiecie, na zewnątrz i to się akurat bardzo często zdarza, jak patrzyłam, mierzyłam dużo spódniczek jeansowych w poprzednim sezonie, ale w dalszym ciągu jest to świetna pozycja. Kochani, to by było wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam wrażenie, że było kilka tutaj naprawdę bardzo fajnych rzeczy, które sama widziałabym w swojej szafie i byłyby właśnie fajnym dopełnieniem do tych wszystkich basiców, które tutaj wiszą. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!